Cześć, nazywam się Krzysiek Antczak. Czy wiesz, że jeśli nie dajesz sobie prawa do popełnienia błędów, jeżeli złościsz się na to, że rzeczy nie idą dokładnie tak, jakbyś chciał, to tak jakbyś rezygnował z wykorzystywania swojej prawej półkuli mózgowej, to tak jakbyś zabijał sobie kreatywność oraz zdolność do twórczego rozwiązywania problemów, znajdowania rozwiązań? Zaciekawiło cię? Posłuchaj dalej. Jestem 42-letnim facetem z bagażem doświadczeń, często trudnych, które pozwoliły mi na to, aby robić w życiu to, co kocham, to, co lubię, aby być spójnym w tym, co robię. Jestem trenerem, improwizatorem praktykującym, aktorem amatorem. I to mnie fascynuje. Odkryłem metodę budowania zespołu, zastosowania technik teatralnych w biznesie. Czy byłbyś zainteresowany, aby poznać skuteczne techniki trenowania zespołu, rozwoju biznesu oraz wprowadzenia do biznesu aspektu spontaniczności? Serdecznie zapraszam. Opis znajdziesz pod filmem. Pozdrawiam, Krzysiek Antczak.